My, oławscy selfadwokaci, przedstawiamy nasze postulaty.
Chcemy, chcemy podejmować własne decyzje i chcemy być pytani o własne zdanie.
Chcemy zrozumienia naszych spraw, potrzeb i oczekiwań.
Chcemy pilnować prasę.
Chcemy uczestniczyć w tworzeniu prawa.
Chcemy, żeby nasze prawa były przestrzegane i akceptowane.
Chcemy mieć prawo do edukacji.
Chcemy pełnej dostępności w każdej dziedzinie życia.
Chcemy mieć prawo do bycia w związku.
Chcemy być traktowani jak dorośli, bo nimi jesteśmy.
Nie chcemy być traktowani po dziecinemu. Nie chcemy być chwaleni za głupoty, tylko za konkrety. Nie chcemy, żeby ludzie z, używali w, y, y, wobec nas zdrobnień naszych imion i określeń typu sło, słoneczko. Nie chcemy być głaskani po głowie.